Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, czy ja jemu się podobam? Karty przełożyłem, tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, trójka monet. Co wychodzi naprzeciw? Gwiazda. Wynik, odpowiedź, rada, arcykapłanka. Sedna, trójka monet. To jest powolne działanie, ale skuteczne. To są życiowe porządki w sprawach sercowych, rodzinnych czy zawodowych. Trójka monet pokazuje osobę, która nie rzuca słów na wiatr. Jest ostrożna, jest konkretna, mająca mało czasu na przyjemności. Tutaj nie ma miejsca na piękne słowa czy na fajerwerki. To są konkretne działania, które mogą być dowodem na uczucie. Tutaj nie ma miejsca na obietnice bez pokrycia. To, co zostało obiecane, zostanie dotrzymane. Zadanie wykonane. I to jest świadectwo na to, że jemu się podobasz i jemu na tobie zależy. To może być mało subtelne. Jednak to ma dobre strony, ponieważ tutaj słowa nie są rzucone na wiatr. Trójka monet pokazuje parę, która dobrze dogaduje się. Są podobni do siebie, czy są dopasowani do siebie. A dopasowanie w związku jest najważniejsze. Sama miłość może nie wystarczyć. Żeby stworzyć związek, para musi być dopasowana do siebie. Muszą być świadomi wobec siebie. I oczywiście muszą mieć miłość do siebie. Co wychodzi naprzeciw? Gwiazda. Tutaj jedna ze strony może być wyróżniona, może błyszczeć, może być zauważona, zaś strona przeciwna może z tym źle się czuć. Może czuć takie przygnębienie czy taką słabość. Tutaj para jest bardzo podobna do siebie. Więc kiedy jedna ze strony czuje się niedowartościowana, zagubiona, to paradoks jest taki, że ta gwiazda, druga strona, jest również zagubiona czy niedowartościowana. Jakby oddychali jednym tlenem.
W tle jest król mieczy i król kielichów. Obydwoje są zainteresowani tą gwiazdą. Wynik, odpowiedź, rada arcykapłanka. Pytanie jest, czy ja jemu się podobam? To odpowiadam, że tak. Podobasz się jemu. Podoba się jemu twoja mądrość, duchowość. Czuję nawet zazdrość o ciebie. W jakiś sposób czuję wrogość, a w jakiś sposób czuję miłość. Miłość duchową czy fizyczną. Dziękuję i życzę Ci wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Dbaj o siebie. Klara Tarot. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Dbaj o siebie. Klara Tarot.